Urodzinowe fatum Antoniego Królikowskiego. Wszystko się dwanaście lat temu. trzydziestoczteroletni Antoni Królikowski ciągle wpada w kłopoty i zazwyczaj dzieje się to w jego urodziny przypadające siedemnastego lutego. Zła passa aktora zaczęła się dwanaście lat temu, a rok później na jego imprezie urodzinowej doszło do tragicznego wypadku z udziałem ówczesnego przyjaciela aktora, Alana Andersza. Niewiele brakowało wtedy, by Andersz stracił wtedy życie. Syn Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej i Pawła Królikowskiego od czasu osiągnięcia pełnoletności dał się porwać imprezowemu stylowi życia. Uwielbiał świętować, zwłaszcza w swoje urodziny. Niestety, nie każde obchody urodzin kończyły się przyjemnie. O tym, jak bardzo syn Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej i Pawła Królikowskiego lubi imprezować, cała Polska przekonała się w dwa tysiące jedenastym roku, gdy po awanturze z policją młody aktor trafił do izby wytrzeźwień. Antoni szedł wraz z dwoma kolegami ulica. Był pod wpływem alkoholu, jeden przecinek dziewięć promil w wydychanym powietrzu. Gdy policjanci chcieli go wylegitymować, dowód osobisty zdenerwował się, a potem zaczęli mu blizać. Incydent został skierowany do sądu, a sam Antoni był oskarżony o utrudnianie policyjnych czynności, znieważenie funkcjonariuszy i naruszenie nietykalności cielesnej jednego z nich. Finalnie sprawa została umorzona po roku. Rok po tych wydarzeniach Antoni postanowił rzadzić kolejna pamiętna imprezę z okazji dwudziestu trzech urodzin. To był rok dwa tysiące dwunasty. Urodzinowe party w mokotowskiej willi przerobionej na klub trwało w najlepsze, gdy ówczesny przyjaciel Antka, Alan Andersz, wdał się w ostre dyskusje o piłce nożnej z jednym z jej współbiesiadników. Wbrew przypuszczeniom nie był to Antoni Królikowski. To inny gwiazdor młodego pokolenia miał się wdać się w pyskówkę z Anderszem. Doszło do otwartej kłótni. Panowie postanowili wyjść na zewnątrz. Na schodach przed klubem doszło między nimi do szamotaniny, w wyniku której Andersz upadł, uderzając głową o donicę i tracąc przytomność. Plotkuje się, że zszokowani i oszołomieni koledzy zapakowali nieprzytomnego Alana do taksówki. Zawiezli do szpitala i uciekli. Dlaczego? Można tylko się domyślać, że nie byli w najlepszym stanie. Aktor znany z serialu trzydzieści dziewięć i pół przeszedł zabieg trepanacji czaszki, jego życie było poważnie zagrożone. Na szczęście Andersz szybko doszedł do siebie. Przestali imprezować. Antek nie zachował się najlepiej po wypadku przyjaciela.
Jak wydal niedawno Andersz, Królikowski nawet nie odwiedził go w szpitalu i nie przeprosił wtedy za to, co zaszło, choć wypadek miał miejsce na jego imprezie urodzinowej. Sprawa została ostatecznie umorzona przez prokuraturę, a Andersz nie był w stanie przypomnieć sobie szczegółów zajścia. Przedostatnie, trzydzieści trzy urodziny Antoniego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, także nie należały do udanych. Było to na pięć dni przed urodzinami malego Vincenta. Aktor już wiedział, że jego związek z Joanną Opozda posilał się i miał świadomość, że będzie tata jedynie z doskoku. Samego dnia urodzin też nie wspomina najlepiej, ktoś ukradł mu telefon. siedemnastego lutego skończyłem trzydzieści trzy lata. Wiek Chrystusowy czas start. Dostałem od losu nietypowy prezent, bo ktoś ukradł mi telefon. Przecinek nie odpisałem na wiele wiadomości, maili i telefonów, za co najmocniej przepraszam, ale nadrobię zaległości i z tego miejsca dziękuję wszystkim za życzenia. Jestem ogromnie wdzięczny wszystkim tym, którzy towarzyszą mi od trzydziestu trzech lat na tej kretej drodze mojego króliczego życia. Dziękuję, że jesteście optymistycznie podsumował wpis. Na koniec informuję o postępie w poszukiwaniach zaginionego sprzętu. P S. Telefonu szukałem przez cały weekend, ale nadal się nie znalazł, napisał w mediach społecznościowych Królikowski. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku urodzinowy pech nie opuścił Antoniego Królikowskiego osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rok. Aktor został zatrzymany przez stołeczną drogówkę. Nie był pijany, ale badanie narkotestem miało wykazać obecność niedozwolonych substancji w jego organizmie. Aktor opublikował w mediach społecznościowych oświadczenie, w którym zadeklarował, że nie przyjmuje narkotyków, a test wykrył stosowana przez niego medyczna marihuanę. Jak poinformował Fakt starszy posterunkowy Bartłomiej Sniadala z Komendy Stołecznej Policji. Aktor pozostał zwolniony, dalsze czynności będzie prowadziła komenda na Woli. Narkotest wykazał zawartość środków odurzających. Policjanci zatrzymali aktora, bo mieli uzasadnione podejrzenie, że był pod wpływem alkoholu. Antoni Królikowski cieszy się wolnością. Nocny spacer z psem, zdjęcia. Joanna Opozda doniosła na Królikowskiego do prokuratury. Adwokatka rzuca nowe światło na sprawę. Antek Królikowski i Joanna Opozda prędko się nie rozwioda. Pojawiły się problemy.